Cześć, siemanko, witajcie w moim pierwszym odcinku z nowej, starej serii Zagrajmy w Minecraft z Czekajem. Tak. Ym, sorry, że tamta, tamte odcinki, yy, na przykład, no wiecie, tamta seria nie będzie kontynuowana, lecz po prostu miałem taki błąd z Minecraftem, musiałem go usunąć i od nowa sobie pobrać. Yy, I usunęły mi się save'y. Tak, nie moja wina. No to zagrajmy Minecraft Czekajem sezon drugi. Mm. O. Dobra. Yy, damy sobie bonus chesta. Nie, nie. I wielkie biom. Stwórz nowy świat. Mm. Boże, zawsze jak mi się tworzy świat, to ten komputer musi wariować. W ogóle jak cisnę w Minecrafta, to mi się zawsze tak robi. O, oczywiście. Ej no! Lol. A... Znowu coś głupiego mi się stało. O lol. Spawnowałem się gdzieś w ziemi. Jeszcze mam lagi. Dobra. Jaki troll. Sorry za to. W ogóle Minecraft mnie troluje. Yy, mam lagi jak nie wiem co. Yy, chyba teraz zrobię jakieś cięcie. Nie, w sumie da się żyć. Dobra. Yy, pozbieramy sobie troszkę tego oto tu. Yy, wielkie biomy sobie dałem. Po co ja to zrobiłem?
Co, szkoda, że nie, mo- nie mogą zrobić takiej wersji tak, żeby nie wypadało takie jedno, tylko jedna czwarta. Ale wiecie, o co mi chodzi. Żeby to tak inaczej wyglądało. Wiecie. Yy, dobra. Albo nie, jeszcze patyki. Po co mi to sadzone? Dobra, gdzie mieszkamy? Gdzie mieszkamy? Nie, wynieśmy się stąd. Ocelotek, slodziak. Jaki slodziaczek mały. Nie, kucia, nie uciekaj. Ja cię muszę zabić. Ciebie nie zabiję. Jesteś taki malutki słodziak. Mm. W ogóle to już dzisiaj trzeci odcinek nagrywam. Jak... Nie, czwarty, czwarty. Yy, a dziś jest... Co dziś jest? Dziś jest... Yy, dziś jest sobota. Postaram się dziś wrzucić mój odcinek, ten pierwszy, ten. Je, nareszcie. Jeszcze troszkę drewna. Oczywiście. Dwie rzeczy naraz. Mm. Dobra. Dziękuję, tyle mi wystarczy. Jeszcze trochę cocoa beans. Zbierzemy sobie troszkę piasku. Albo nie. Albo nie. Zróbmy to tak. Wezmę sobie łopatę. I jakiś mieczyk. I jakiś kilof. W ogóle nie wiem, czemu myszka mi miga. Nie rozumiem jej. Moja myszka wariuje. Tak jak w ogóle wszystko. Teraz.
Jeżeli ktoś z moich widzów umie robić jakieś fajne intra, to proszę, niech mi jakieś coś wytrzaśni, gdyż ja nie mam czasu zrobić nic, ponieważ no, nie mam czasu. Tak pół staka wystarczy. Po co więcej? I teraz tak, szkoda, że nie wybrałem sobie yy, tej Rei's Minimap. Mm, dobra, trudno. W ogóle to te takie niepotrzebne mi rzeczy trochę wezmę tam w tył. Tam w tył. <laughs> W tył inwentory. W ogóle fajnie teraz doszło, że można sobie zbroję skórzaną kolorować. Jakiś węgiel by się przydał, bo to już noc będzie powoli chyba zapadać. Jakaś duża plaża. Mm. Wiecie co? Zamieszkałbym tutaj, gdyby nie było tutaj tej oto tu dżungli. Ponieważ ja nie lubię dżungli, bo jak mam dżunglę, to dżungla równa się u mnie lagi. Nie wiem, czy u wszystkich tak jest, ale u mnie tak jest. No, wiecie co, jeszcze sprawdzimy. Obczajmy tą wysepkę. W ogóle nie wiem, czemu mam tak, taki słaby rendering. W ogóle tak wolno mi się renderuje jak... Czekajcie, obczajmy tutaj. Jeszcze. Nie, nic takiego nie ma. A więc zróbmy to tak. Będzie problem z jedzeniem. Dobra. I lecimy. Lecimy na Szczecin. Lecimy. W ogóle jak to wygląda. Patrzcie się na to. Eee. Dobra. Chciałem tu jeszcze coś obczaić. W sumie to czemu nie? Obczajmy sobie tutaj.
Widzę, że tu coś się rozciąga. <gasps> Mućki. O, jest łódeczka. W ogóle bardzo lubię Notcha za to, że, że zrobił coś takiego, że jak się teraz zniszczy łódeczka, to, to jest z powrotem łódka. Mm. Dobra. Czekajcie, teraz małe cięcie. Dobra, już jestem. Takie chwilowe cięcie, żebym nie miał problemów. Yy. W ogóle to... Yy, w ogóle to teraz będą takie, nie wiem, nie wiem ilu minutowe odcinki, ponieważ już nie mam tego, no, tego takiego ograniczenia. Coś takiego. Zapomniałem. Przecież ja sobie ustawiłem na bonus chesta, żebym miał. A ja go nie zgarnąłem. Ja cię. Dobra. A, płyń. Ugh. Jest. Dobra, nie, nie lecimy tam. Płyńmy tam. Na zachód. Na dziki zachód. Nie, dobra. A, w sumie. Aha, bo tam jakbym płynął, to nie. Tam dobrze płynę. Nie, nie chcę tam płynąć. Nie, no czemu ta dżungla mnie prześladuje? Czekajcie. Chwilowe cięcie. Jak coś znajdę, to wrac-, wrócę. A więc cięcie. Dobra, już jestem. Słuchajcie, opłynąłem tą całą wyspę dookoła. I, i, i nie, nie, nie. Mm. I nie znalazłem nic ciekawego, a więc na razie zakończę. O, sorry za to cięcie, a więc yy, komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć. No, cześć. Dobra. O, cześć.